Pogoda nie rozpieszczała w tym roku chrzanowian podczas Dni Miasta, za to artyści nie zawiedli publiczności.
Dla każdego coś miłego. W myśl właśnie tej zasady ułożono tegoroczny program Dni Chrzanowa. Dla najmłodszych organizatorzy przygotowali blok imprez przed południem w sobotę i niedzielę. Młodzież świetnie bawiła się na koncercie zespołu Pectus, zaś starsi z sentymentem słuchali piosenek z ich młodości w wykonaniu Jerzego Połomskiego i Eleni. Bez względu na wiek wszyscy śmiali się do rozpuku za sprawą kabaretów, które w niedzielne popołudnie wystąpiły na rynku. Nam spodobały się najbardziej urocze panie z kabaretu Moherowe Berety.
Music play, please. Powiedziałam, że do ciebie wejdę. Nie wyszłam. Powiedziałam, że do ciebie przyjdę. Nie przyszłam. Powiedziałam, że nie umiem zdradzić. Umiałam. Powiedziałam, że cię chcę poprawić. Nie chciałam.
Podczas Dni Chrzanowa nie zabrakło także uroczystych akcentów. Godzinę przed koncertem muzyki country oraz Sławka Wierzcholskiego z nocną zmianą bluesa na rynku, w sali teatralnej Moksir największy chrzanowski zakład Fablok świętował w piątek swe dziewięćdziesięciolecie. Czternastu pracowników tego przedsiębiorstwa odebrało medale za długoletnią służbę, przyznane przez prezydenta Rzeczpospolitej Lecha Kaczyńskiego. W sobotę, gdy kapryśna pogoda dała nieco odetchnąć chrzanowianom, na rynku pojawiły się całe rodziny. Dzieci z zainteresowaniem oglądały przedstawienie Gucio i Maja. Nie brakło też młodzieży, także tej starszej. Jak mieszkańcy oceniali tegoroczne Dni Chrzanowa?
E, super są!
Skromnie, ale fajnie. Tak, dzisiaj specjalnieśmy się wybrali, bo to jest nasza młodość. Przypomnienie naszej młodości. Eleni to kiedyś była fanką, prawda? Takie były czasy. Ja uważam, że jest w porządku. Skromnie, czyściutko.
Wolałam, jak było na Placu Tysiąclecia, bo było więcej miejsca, no ale no. W tym roku na co szczególnie czekacie? Na Pectusa! Pectusa! Pectusa. Pectus, tak.
Czekam na Jerzego Połomskiego. Nie wiem. Był? Aha, aha.
Koncert Eleni oraz Jerzego Połomskiego trafił przede wszystkim w gusta starszych mieszkańców Chrzanowa. Ze sporym aplauzem różnorodnej pod względem wieku publiczności spotkał się występ Leszka Wiklaka z zespołem Black and White. Artysta przyznał, że jest zachwycony chrzanowską publicznością.
Chrzanowska publiczność, jedna z najlepszych w Polsce, jeśli nie najlepsza, krótko mówiąc. Nie, nie jesteśmy znanym zespołem jak inni, no to nie o to chodzi, nie, nie zależy nam na sławie, na popularności, na gwiazdorstwie. Po prostu robimy to, co robimy od serca, z duszy, przekonania, lepiej jak potrafimy i cieszymy się, że to się chrzanowskiej publiczności podoba.
Chrzanowska publiczność jest the best of. <laughs> Wszyscy, pozdrawiam serdecznie, bardzo dziękuję za gorące przyjęcie w imieniu własnym oraz całego zespołu Black and White. Mam nadzieję, że co roku będziecie nas zapraszali, przynajmniej co roku pokażemy Wam inne programy artystyczne, jakie posiadamy. A mamy ich w tej chwili już dziesięć, nad jedenastym pracujemy. Także do zobaczenia. Pozdrawiam, trzymajcie się, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności. Pa.
Artyście spodobała się nie tylko publiczność, ale i samo miasto, zwłaszcza rynek.
Sam rynek w ogóle jest ciekawy, nie? Taki ładny dosyć. To znaczy w wielu już miastach w Polsce graliśmy, miasteczkach. Natomiast no, ten Chrzanów to słynny jest z tej babiczki, tak? No. Taki właśnie klimat. Babiczki, dziadiczki, babiczki z Chrzanowa, ludzie bardzo fajni, pozytywni, dzieci, młodzież, dorośli, starsi. W zasadzie bardzo tak jakby to była jedna taka wspólna energia.
Strzałem w dziesiątkę podczas obchodów Święta Miasta okazały się smaczne sztuki w kinie Sztuka. Wystarczyło mieć w kieszeni zaledwie pięć złotych, a w przypadku dzieci tylko dwa złote, by zobaczyć jeden z trzynastu filmów. Niektórzy oglądali nawet po kilka z nich. Słowem, to była prawdziwa gratka dla kinomaniaków. Nic dziwnego, że do przybytku dziesiątej muzy wybrało się podczas Dni Miasta aż dwa tysiące sześćset osób. Największym powodzeniem cieszył się film Zmierzch. Dni Miasta były też okazją do odwiedzin delegacji z zaprzyjaźnionych miast na Węgrzech, we Francji i na Ukrainie. Na spotkaniu w magistracie goście z zainteresowaniem słuchali informacji burmistrza Ryszarda Kosowskiego o realizowanych i planowanych w mieście inwestycjach. Francuzom spodobała się szczególnie wizualizacja nowej siedziby biblioteki. Nasunęła im skojarzenie ze szklaną piramidą przed Luwrem. Z kolei Ukraińców zaskoczyły duże kwoty, jakie w Chrzanowie przeznacza się na inwestycje drogowe. Niekwestionowaną gwiazdą tegorocznych Dni Chrzanowa był zespół Pectus. Jego koncert, kończący obchody Dni Miasta, zgromadził w niedzielę na rynku liczną publiczność. Trzydniowym obchodom Święta Miasta towarzyszyły też wystawy oraz imprezy sportowe z tradycyjnym już biegiem cabanów, który obchodził swój jubileusz dwudziestopięciolecia. Artyści nie zawiedli publiczności, a ta nie zawiodła artystów, nagradzając występy gorącymi oklaskami. Szkoda tylko, że aura w tym roku nie była łaskawa dla Chrzanowa. Deszcz lał jak z cebra w piątkowe popołudnie i w niedzielny ranek. Mimo tego wielu chrzanowian wybrało się na chrzanowski rynek. W końcu święto miasta jest tylko raz w roku.
To miejsce dla ciebie, które przynosi nam czas. Wciąż daje ci wolność i kochasz kolejny raz.